No czyli co, Bolesławie? Witamy, mamy informacje dla naszych czytelników, dla naszych oglądaczy.
Witamy Państwa. Szalom.
Szalom. Informujemy, że pierwszy nakład Anatomii Zniszczenia właśnie się wyprzedał. To, co trzymamy tutaj w ręku, to nowe wydanie, uzupełnione, poszerzone o kilka nowych artykułów.
2025 rok.
Świeżynka. Także tutaj jeszcze obok widzicie Państwo wydanie Anatomii w wersji angielskiej, która jest ciągle do kupienia, jest dostępna w internecie, a także w siedzibie Fundacji Cmentarza Żydowskiego Gęsia.
Tak jest, mamy wersję.
Zapraszamy w każdy piątek od 10 do 15.
Tak, na naszą tam wystawę do Fundacji Cmentarza Żydowskiego Gęsia. Tam możemy kupić tą książkę. 30 zł oczywiście kosztuje. Nie. Proszę Państwa, w tej książce jest to książka dość tragiczna. Temat jest absolutnie tragiczny, ponieważ przedstawiciele środowisk żydowskich, szczególnie Bronfman, Lauder ze Światowego Kongresu Żydów, no i tu na naszym rynku
Kwatera główna na Twardej, wsparcie.
ten główny złodziej, główny likwidator majątków pożydowskich, szalbierz, tak, to prawda, Michael Schudrich Rabin wraz ze swoją ekipą swoich żołnierzyków, no po prostu doprowadzili po odebraniu tych majątków 20 lutego 1997 roku w ramach restytucji mienia pożydowskiego, doprowadzili do całkowitego zniszczenia.
Szalbierz.
I trzeba sobie powiedzieć od razu, że należały te majątki do Żydów, którzy zostali wymordowani w obozach zagłady przez Niemców, nie przez Polaków, broń Boże, w niemieckich obozach stworzonych, tak.
W niemieckich obozach zagłady. Niemieckich, to trzeba powiedzieć.
No szczególnie my, warszawscy Żydzi, tak jak mój dziadek Abraham Nowicki, który miał majątki, miał budy, miał sklepy, budy na bazarze Różyckiego, miał sklepy, miał fabryczkę obuwia gumowego.
Gumowego.
No to proszę Państwa, to oni wszyscy zostali zamordowani w Treblince, ich już nie ma, a ci, o których wymieniłem, ci światowi Żydzi, po prostu odebrali to w ramach restytucji mienia pożydowskiego, no i to sprzedali, zniszczyli.
Co formalnie im się nie należy, trzeba dodać.
No oczywiście, to przecież to w ogóle nie było ich, to było nasze, polskich Żydów, Polaków, a nie tych z nad Potomaku tam, prawda, czy z innych okolic świata, tak jest.
Okolic świata. No tutaj chyba, Bolek, trzeba powiedzieć, że książka jest uzupełniona, poszerzona także o nowe artykuły, tak?
Tak jest, tak. Mamy artykuł dotyczący zniszczenia pawilonu przy szpitalu na Kasprzaka, w szpitalu wolskim, który tam też próbowali odebrać w ogóle cały szpital, no ale dostali tylko jeden pawilon i ten jeden pawilon oczywiście zniszczyli pod płaszczykiem, prawda, budowy budowy domu opieki, domu starców.
Tak. Wielkie stworzenie domu starców.
Tak, o czym też piszemy właśnie jako nowy artykuł.
Jest także Chocimska 18, budynek mieszczący się przy Chocimskiej 18, dom rabinacki, tak.
Tak, Dom Rabinacki, Szkoła Rabinacka, bardzo ciekawy artykuł, bardzo ciekawa rzecz.
Również bardzo ciekawa rzecz.
Tam na szczęście Polacy to wykupili i nie zniszczyli tego budynku, tych budynków po rabinie przy Chocimskiej 18. Tak jak podobnie zresztą w Ciepielewie pan Wojciech Długosz w Ciepielewie kupił ruinę synagogi, ruinę, którą Żydzi sprzedali, Siudrych ją przeznaczył na likwidację i on to odkupił, jednak pan Wojciech Długosz, Polak, który chce to odbudować.
Szuka możliwości na odrestaurowanie, tak, z tego co wiemy.
Tak, no może my mu jako gmina wyznaniowa starozakonnych w Rzeczpospolitej Polsce może też mu pomożemy, może razem zbierzemy jakieś środki na, prawda, odbudowę.
Odbudowę tej synagogi.
To.
Ja tylko jeszcze chciałem dodać, żebyśmy nie zapomnieli, dostępna jest również w dalszym ciągu wersja angielska naszej książki Anatomii Zniszczenia.
Tak jest. The Anatomy of Destruction.
Destruction. Ona jest ciągle dostępna, zarówno w internecie do zakupu, jak też w siedzibie naszej fundacji, o czym wspomnieliśmy na początku.
Tu mamy, tak. No niestety po 30 zł. No tak, no nakład kilkutysięczny pierwszy oczywiście został wyprzedany, a więc teraz zrobiliśmy ten dodruk.
Dla Państwa.
Tak. Niestety 30 zł.
Także ja ze swojej strony chciałem również Państwu bardzo podziękować, naszym czytelnikom, naszym odbiorcom poprzez Facebooka, ludziom, których spotykamy na różnych spotkaniach i prelekcjach, które prowadzimy. Dziękujemy za te jakże ważne, ciepłe słowa pod naszym adresem. Także cieszymy się, że możemy do kogoś dotrzeć, że nasza praca wywiera jakiś wpływ na ludzi i to jest dla nas najważniejsze.
Tak jest, że możemy udokumentować właśnie po polsku, po angielsku, udokumentować w sumie zbrodnię żydowską, żydowskich przedstawicieli z nad Potomaku.
Tak jest, no Bolek, ja nie wiem, czy ty się zgodzisz, ale chyba też wypadałoby podziękować, no bo gdyby nie oni, to książki by nie było.
Ach, przepraszam cię bardzo. Dziękować nie będziemy, bo bardzo smutno nam z tego powodu.
No dziękować tak, jak to my potrafimy, no.
No dobra.
Także dziękujemy jeszcze raz, wszystkiego dobrego, dziękujemy za wszystko, co robicie Państwo z nami i miejmy nadzieję, że z tym nowym wydaniem również Państwo z nami będziecie.
Tak jest. Tak jest. I zapraszamy oczywiście do zakupu poprzez Allegro lub w siedzibie naszej fundacji przy ulicy Gibalskiego 21, gdzie mamy również wystawę dotyczącą zagłady Żydów, wystawę dotyczącą Holokaustu, masowej mogiły, cmentarza żydowskiego, byłej synagogi.
Zapraszamy. No i ogólnie rzecz biorąc historii getta, ogólnie rzecz biorąc.
Tak, generalnie tak jest w historii getta warszawskiego i czynna jest ta wystawa niestety tylko w piątki od 10 do 15 Otwarta jest cykliczna wystawa.
Jest darmowa przede wszystkim, to trzeba dodać.
Darmowa, oczywiście zapraszamy. Tak jest.
Fundacja <laughs> działa dla ludzi, wystawa jest darmowa, także zapraszamy, drzwi otwarte, dziękujemy i co?
Tak jest. Zapraszam. Szalom, zapraszamy.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.